Witam, zapraszam na trzydniową wycieczkę po Bieszczadach. Naszym punktem startowym jest bardzo spokojna miejscowość o nazwie Terka. Witam. Idziemy dzisiaj na Sine Wiry przy rzece Wetlince. Pogodę dzisiaj mamy bardzo ładną, więc nie musimy się ciepło ubierać. No i co? Zmierzamy z powrotem później do naszego domku i grill na kolację, bo dzisiaj nie zapowiadali deszczu. Po niecałej godzince marszu docieramy w końcu do celu. Witajcie kolejnego dnia. Zmierzamy dzisiaj do miejsca, gdzie wypalają węgiel drzewny, do cerkwi i do nieistniejącej już wsi Łopienka. To zapraszam na materiał.
A tutaj widzimy resztki, fundamenty w sumie chałup starej wsi Łopienka. Trwają na nich akurat prace archeologiczne, jest zakaz wstępu. Witajcie w trzecim dniu. Dzisiaj wybieram się na Połoninę Caryńską. Jesteśmy właśnie na parkingu. Idziemy w tamtą stronę. No i co, zapraszam.
I tak dotarliśmy do końca naszej wycieczki w bieszczadzkie klimaty. Dzięki za dotrwanie do końca. Następną wyprawę planujemy już niebawem i mamy zamiar spłynąć kajakiem jakąś rzekę w południowej Polsce. Napisz jak możesz w komentarzach, jaką rzekę moglibyśmy spłynąć. Trzymajcie się i do następnego razu.